Jan Brzechwa, hipopotam. Zachwycony jej powabem, hipopotam błagał żabę. Zostań żoną moją, co tam? Jestem prawdziwy hipopotam, kilogramów ważę tysiąc, ale za to mógłbym przysiąc, że wzór męża znajdziesz we mnie. I że ze mną żyć przyjemnie. Czuję w sobie wielki zapał, będę ci motylki łapał i na grzbiecie, jak w karecie, będę woził cię po świecie. A gdy jazda już cię znuży, wrócisz znowu do kałuży. Krótko mówiąc, twoją wolę zawsze chętnie zadowolę. Każdy raz. Na to. Właśnie myślę, dobre chęci twoje cenię, A więc, owszem, mam życzenie. Jakie? Powiedz, jakie szybko, Moje żabko, moje rybko! I nie krępuj się zupełnie, Twoje życzenie każde spełnię. Nawet całkiem niedościgłe. Dobrze, proszę, nawlecz igłę.